Jak znaleźć równowagę między pracą a rodziną? Zarządzanie czasem pomiędzy wymagającym życiem zawodowym a obowiązkami rodzinnymi to jedno z największych wyzwań, z jakim mierzą się mężczyźni w twojej grupie wiekowej. Jako przedsiębiorca masz wiele obowiązków, ale twoja rodzina potrzebuje ciebie tak samo. Kluczem do sukcesu jest efektywne zarządzanie czasem i świadome podejmowanie decyzji. Zacznij od planowania dnia, uwzględniając czas na pracę, czas z rodziną i chwilę dla siebie. Ustal priorytety, które odpowiadają Twoim wartościom. Zawsze staraj się znaleźć czas na rozmowę z partnerką, bez względu na napięty grafik. Czas spędzany z dziećmi to nie tylko czas, który mija, to inwestycja w przyszłość. Warto wyznaczać wspólne cele z partnerką, by wprowadzić harmonię do codziennego życia. Pamiętaj, że czas dla siebie nie jest egoizmem, ale koniecznością do bycia dobrym partnerem i ojcem. Nie zapominaj o jakości czasu z rodziną, to nie tylko wspólne chwile, ale sposób na budowanie relacji. Ustal z partnerką wspólne rytuały, które będą wzmacniały więzi rodzinne, takie jak wspólne posiłki czy regularne wieczory bez telefonów. Pamiętaj, że kiedy jesteś obecny w życiu rodzinnym, pokazujesz dzieciom, jak wygląda dobry związek. Dobrze zarabiający mężczyzna, który potrafi utrzymać równowagę, daje dobry przykład dla swoich dzieci.